Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym vlogu. My w tej chwili jesteśmy nad takim zalewem Chepło, co kiedyś byłam z Damianem. Wybrałam się z dzieciakami, idziemy sobie pospacerować. A Was, moi drodzy, zapraszam na kolejnego vloga. Fajny dzień, pogoda, moi drodzy, dopisuje, jest pięknie, ładnie. Tak więc sobie tutaj spacerujemy nad tym zalewem. Korzystamy, moi drodzy, korzystamy, póki jeszcze jest taka pogoda. No jest bardzo fajnie. Tutaj akurat kempingi są, jak widzicie, za mną. Także jeszcze ludzie sobie tutaj odpoczywają, czują się, jakby były wakacje.
I've never really been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free.
Well, I am made to be free. Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be. Kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from. Was asking how.
I sobie tutaj, moi drodzy, siedzimy. Akurat kaczki się kąpały, ale fajnie, fajnie dzisiaj, naprawdę fajne takie dni. Kiedy jeszcze jest ciepło, można tutaj sobie przyjechać na zalew. Chociaż w zimie czasami też przyjedziemy. No ale wiecie, to nie jest to samo, co teraz, jak jest ciepło. Zobaczcie, tak sobie tutaj siedzimy. Kaczki sobie właśnie pływają. Kąpią się tutaj. Można powiedzieć, że jest ich tutaj dość dużo. Zobacz, Damian, jak wyszła sobie z wody. Rowerki też, powiem wam, stoją. Niektórzy się kąpią. Widziałam na deskach tam pływają. Ale fajnie jest.
Where did you go when I needed you most? Where did you go when I needed you most?
No.
A tu są jakieś ościski.
No. No, ktoś kopał takie. Jakieś dzieci pewnie tu się bawiły. Ale fantastyczna pogoda, naprawdę. Idziemy sobie dalej, potem powiem wam, jedziemy do Action. Jeszcze chcemy też zobaczyć do sklepu chińskiego, więc pospacerujemy tutaj i zaraz pojedziemy. Powiem wam, że sporo ludzi jest tutaj. Grają w piłkę, robią grilla. Tak więc no, trochę ludzi, powiem wam, jest. No ale wiecie, jak jest taka pogoda, weekend już prawie, no to super. Jesteśmy teraz przy tej tężni, poddychamy sobie trochę jak ostatnio, ale fajnie, przyjemnie.
Relaksik, moi drodzy, relaksik. Fajnie. Można sobie tak posiedzieć. Czyli taki dzisiaj, moi drodzy, zaczęłam tego vloga nagrywać z takiej naszej właśnie wycieczki tutaj nad ten zalew. Pospacerowaliśmy. Jedziemy, tak jak mówię, potem do Action. Zobaczymy, co mają ciekawego. A na razie siedzimy tu i oddychamy. No to, moi drodzy, jesteśmy pod Action i idziemy zobaczyć, co mają ciekawego.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend, discover true love in the end. When you're down, you close your eyes, build a raft of all the lies, float your troubles out to sea, be the best that you can be. These things I wish for you. You, you. Always listen to your heart. Make your thoughts a work of art. Climb a mountain if you like, but come back down with more than pride. These things I wish for you. You.
Anything for you. Anything for you. Anything for you. You, you.
No to tak jak widzicie, moi drodzy, w Action już są niestety święta. Boże Narodzenie, nie wiem, ja jestem w szoku po prostu. Nie wierzę w to, nie wierzę, jest wrzesień, a tu święta.
Właśnie my wyszli, moi drodzy, z tego Action i powiem Wam, że jesteśmy naprawdę wszyscy zaskoczeni, bo dlatego, że w Action święta, Boże Narodzenie. Ja nie wiem, teraz ten rok wszystko będzie po prostu tak w czas. No nie wiem, po prostu w to nie wierzę, nie mogę właśnie uwierzyć, że już są po prostu rzeczy na choinkę i nie tylko. No, nawet nie czuć tego klimatu takiego, jak oni mają właśnie już takie rzeczy bożonarodzeniowe na święta, już na choinkę i talerzyki i kubki. Nie wiem, szczerze mówiąc powiem Wam, ja nic nie kupiłam. Nie myślę na razie nic kupić. Podobały mi się niektóre rzeczy, ale wiecie, jednak nie, no bo to jednak zawczas. Jedziemy teraz jeszcze zobaczyć do sklepu chińskiego i jedziemy za chwilę do domu. Kochani, zrobiło się już właśnie ciemno, jak widzicie, już taka szarówka. My przed chwilą właśnie wrócili. Jak widzieliście, w Action już są święta. Zaskoczeni byliśmy właśnie, że już mają takie rzeczy świąteczne we wrześniu. No ale jakoś teraz wszystko idzie dość szybko. Tak więc, moi drodzy, ja już będę kończyć, kochani, tego vloga. Serdecznie Was pozdrawiam. Jak Wam się podobał też taki dzisiejszy vlog, to dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie tak samo o subskrypcji. Oczywiście zostawcie jakiś komentarz. Buziaczka, będzie mi bardzo miło. No i moi drodzy, widzimy się w kolejnym vlogu. Do usłyszenia. Trzymajcie się cieplutko. Dobranoc albo miłego dnia. Zależy, o której porze oglądacie. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu.